Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Dziś mamy poniedziałek, dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ech, nagrywam ten materiał o godzinie ósmej trzydzieści jeden. Pamiętacie zapewne Państwo, że nie tak dalej jak wczoraj odbyła się prawdopodobnie pierwsza tura wyborów prezydenckich. Ja swój głos oddałem na Grzegorza Michała Brauna. Tutaj chciałem to pokazać. Proszę bardzo. Grzegorz Braun, Grzegorz Michał. Tak. I stempelki Komisji Obwodowej Wyborczej, gdzie byłem głosować. Po tym, jak poszłem sam zagłosować, zawiozłem jeszcze swoją żonę, bo żona jest w innym punkcie wyborczym zaklepana, więc zrobiliśmy trochę kilometrów. No i przyszło nam czekać do wieczora. A wieczorem, wow, proszę Państwa, jazda bez trzymanki. Yy, podpieram się w moim materiale zrzutami zrobionymi na stronie Wirtualnej Polski. Pierwszy zrzut to był godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Proszę bardzo, tutaj mamy wyniki pierwszej tury. Pan T trzydzieści przecinek osiem, pan N dwadzieścia dziewięć przecinek jeden. Ok. Teraz zobaczmy, jak to leciało z, roz-, z rozbiciem głosów. Proszę bardzo. Tak. Mój kandydat Grzegorz Braun sześć przecinek dwa. No i tutaj wiadomo S M, K N, R T. I to było też o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy zrobiony zrzut. Kolejny zrzut akurat zrobiłem nad ranem, to było przed czwartą. Obudziły mnie koszmary. Ech, no i proszę bardzo, nagle się okazuje, że po zebraniu wyników z około siedemdziesięciu ośmiu procent obwodów pan N ma trzydzieści przecinek sześć, pan T trzydzieści przecinek zero. Jednym wzrasta, drugim opada. Dobra, mamy to.
Oczywiście dalej to są materiały zescreenshotowane z wirtualnej Polski. No i tutaj mamy, jak rozkładały się głosy, prawda, z około siedemdziesięciu ośmiu procent obwodów. Proszę bardzo, mój kandydat poszedł w górę. No i ciekawostka przyrodnicza. Dzisiaj rano, gdy zebrano chyba wyniki, nie wiem, czy to są sondażowe, czy jeden pies, no ale wyniki z około dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek siedem obwodów. T ma trzydzieści jeden przecinek trzy, N ma dwadzieścia dziewięć przecinek sześć, czyli T się pnie w górę, N zapada się w bagno przegranej. I teraz, szanowni państwo, to jest materiał około dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek siedem obwodów. Jeżeli się tak to utrzyma, to znowu staniemy przed wyborem, jak co, co rusz. Wybieramy między dżumą a cholerą, między syfem, kiłą a mogiłą. I co mamy wybrać? Bo ja nie wiem. Ten typ wiadomo, jak się zachowywał. Ten typ też wiadomo, jak się zachowywał. I ludzie głosują na nich. Albo, i tutaj przejdę już niestety do teorii spiskowych, bo to chyba można teorią spiskową wytłumaczyć. Są dwie opcje. Albo media, przepraszam za słownictwo, gównianego nurtu, gównianego ścieku, tak zryły berety ludziom, że zagłosowali jak zagłosowali, albo dzieją się cuda nad urną wyborczą. Kto wie? Może by warto, szanowni państwo, my, którzy głosowaliśmy na naszego kandydata i mamy porobione fotografie, znaleźć kogoś, kto by te nasze głosy zliczył i sprawdził, jakby to procentowo wyszło w stosunku do tego, co mówią nam media gównianego nurtu. To wszystko. I jeszcze jedno, tak już na sam koniec. Ani pan T, ani pan N, ktokolwiek, którykolwiek z was wygra wybory, nie jesteście moim prezydentem, nie reprezentujecie kraju moich rodziców. To tyle. Dziękuję za uwagę tym, którzy dotrwali do końca. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.